Operator numer siedemdziesiąt jeden, w czym mogę pomóc?
Proszę pani, zepsuł mi się samochód, ja w tej chwili stoję na przejeździe kolejowo-drogowym i nie mogę nim zjechać.
Proszę, żeby wszyscy natychmiast opuścili pojazd i zeszli poza torowisko. Czy ktoś potrzebuje pomocy medycznej?
Nie, nie.
Jaki to pojazd? Osobowy, ciężarowy?
To jest osobówka, ale mam ją tak po prostu zostawić?
Tak, to dla pana bezpieczeństwa. Czy na tym przejeździe są rogatki?
Tak, tak, są.
Czy może pan podejść do rogatek, dokładnie do ich napędów, tych skrzynek, do których przykręcone są rogatki?
No dobrze, podchodzę, a, ale po co?
Na obudowie napędu od strony torów znajduje się żółta naklejka. Na naklejce znajduje się dziewięciocyfrowy numer tego przejazdu kolejowo-drogowego. Proszę mi go podać, dzięki niemu dokładnie pana zlokalizuję.
Aha, ja nie wiedziałem, że tak można. E, dobrze, już podaję. E, to jest numer zero osiemnaście zero jedenaście dwieście pięćdziesiąt.
Dziękuję. Czy jest pan w Warszawie na ulicy Golędzinowskiej?
Tak, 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 dokładnie.
Czy tworzy się korek?
Nie.
Rozumiem. Dziękuję za informację. Zgłoszenie przyjęłam i przekazuję do służb. Pana proszę, aby nikt nie zbliżał się do samochodu do czasu ich przyjazdu.
Ekspozytura zarządzania ruchem kolejowym w Warszawie, dyspozytor, koordynator, słucham.
Dzień dobry, C P R Warszawa, operator numer siedemdziesiąt jeden. Chciałabym przekazać, że na przejeździe kolejowo-drogowym numer zero osiemnaście zero jedenaście dwieście pięćdziesiąt stoi samochód osobowy. Nie może zjechać. Wszyscy opuścili pojazd i zeszli z przejazdu. E, powiadomiłam już straż pożarną i policję.
Powtarzam, że na przejeździe kolejowym zero osiemnaście zero jedenaście dwieście pięćdziesiąt stoi samochód osobowy bez podróżnych. Przyjąłem do wiadomości.
Potwierdzam, dziękuję.
Dziękuję.
Dyżurna ruchu Warszawa-Praga.
Ekspozytura zarządzania ruchem kolejowym w Warszawie, dyspozytor, koordynator, procedura sto dwanaście. Natychmiast wstrzymać ruch na terenie stacji Warszawa-Praga.
Powtarzam, procedura sto dwanaście. Natychmiast wstrzymać ruch na obszarze stacji Warszawa-Praga.